Uroczyste przekazanie nagrody odbyło się w Usteckim Ratuszu. Nagrodę w imieniu marszałka wręczyła Danuta Wawrowska, radna Sejmiku Województwa Pomorskiego. Ustecki Uniwersytet Trzeciego Wieku Żyj kolorowo istnieje na mapie organizacji pozarządowych miasta Ustka od 2006 roku. W swoim gronie skupia aktualnie 184 członków. Organizacja w sposób przykładny współpracuje z miastem Ustka w realizacji zadań publicznych w zakresie działalności na rzecz osób w wieku emerytalnym. Aktualnie realizuje 13. edycję zadania pod tytułem Kolorowa Akademia Trzeciego Wieku, polegającego na aktywizacji intelektualnej, kulturalnej i społecznej seniorów, promowaniu aktywnych form spędzania wolnego czasu oraz uczestnictwu osób starszych w życiu społecznym, wspieraniu inicjatyw na rzecz rozwoju i wykorzystania potencjału osób starszych w środowisku lokalnym oraz przeciwdziałaniu osamotnieniu i zagrożeniu marginalizacją społeczną osób starszych. Uniwersytet zatrudnia łącznie 8 osób, w tym 6 w wieku emerytalnym, z tego 3 osoby na umowę o pracę w niepełnym wymiarze godzin pracy.
Gdyby nie Państwo, nie byłoby nas tutaj. Gdyby nie nasza wspólna praca, nie byłoby nas tutaj. <clears throat> Tylko dlatego, że umiemy wykorzystać nasze umiejętności, które nabyliśmy w naszym życiu zawodowym dużo wcześniej. Uniwersytet wykorzystuje to, bo nie tylko <clears throat> osoby zatrudnione na umowę zlecenie czy na umowę o pracę są naszymi pracownikami, ale również liczna grupa naszych słuchaczy, która pracuje na rzecz uniwersytetu jako wolontariusze.
Podczas uroczystości listy z podziękowaniami od burmistrza miasta Ustka otrzymały osoby, których kandydatury zostały również zgłoszone do udziału w konkursie w kategoriach Zwyczajny, Niezwyczajny Senior oraz Przyjaciel Seniorów, to jest pani Sabina Salagierska oraz pan Andrzej Tontarski. Mimo braku przyznania nagrody marszałka otrzymały one honorowe tytuły Nadzwyczajnego Seniora oraz Przyjaciela Usteckich Seniorów za wkład i poświęcenie na rzecz społeczności lokalnej oraz działalność na rzecz mieszkańców, a w szczególności osób starszych.